Pokój, dobro, kochani. Dzisiaj jest wtorek, 26 stycznia. W liturgii obchodzimy święto świętego Szczepana, pierwszego męczennika, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, dzisiejsze pierwsze czytanie z Dziejów Apostolskich opowiada o pewnym człowieku, o Szczepanie, który głosił w sposób bardzo entuzjastyczny Słowo Boże. Mówił w taki sposób, że żaden z jego przeciwników nie był w stanie mu się sprzeciwić. Po prostu mądrość, która płynęła z niego, była mądrością Ducha Świętego i nikt właściwie nie mógł go zagiąć na niczym. On był pełen takiej Bożej, dobrej mądrości. Szczepan miał bardzo wielu różnych przeciwników, którym nie zgadzało się to, co głosił, z ich światopoglądem. Uważali, że on bluźni, w związku z tym postanowili go uciszyć skutecznie, postanowili, że go ukamienują. Ogromne podobieństwo pomiędzy śmiercią, pomiędzy umieraniem świętego Szczepana a Panem Jezusem. Między innymi przypominamy sobie, że Jezus, kiedy wisiał na krzyżu, mówił: Ojcze, w Twoje ręce oddaję ducha mego. A Szczepan modlił się: Panie Jezu, przyjmij ducha mojego. Bardzo podobne. Ale również był podobny w tym, żeby nie złorzeczyć tym, którzy wyrządzają mu krzywdę. Modlił się: Panie, nie licz im tego grzechu. Tak jak Pan Jezus powiedział: Ojcze, odpuść im, bo nie wiedzą, co czynią. Kochani, dlaczego w drugi dzień świąt Bożego Narodzenia przypominamy sobie postać tego świętego Szczepana? Otóż dlatego, żebyśmy wiedzieli, że pójście za Panem Jezusem to nie jest sielanka, to jest trudne, a jednocześnie najwspanialsze, najbardziej pewna droga do zbawienia. W dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus mówi, że my, chrześcijanie, będziemy prześladowani, żebyśmy jednak nie bali się, dlatego że Pan Bóg przyjdzie nam z pomocą, da nam swojego ducha. I w momencie, kiedy nie będziemy wiedzieli, w jaki sposób obronić tego, co mamy w środku naszej wiary, to Duch Święty przyjdzie nam z pomocą. I byśmy wcześniej nawet nie przygotowywali sobie jakiejś specjalnej mowy, dlatego że to Duch Święty będzie nas bronił i Duch Święty będzie mówił. Wielokrotnie ta Ewangelia przytrafia się w ciągu całego roku liturgicznego i przypomina nam to, żebyśmy pamiętali, że my często będziemy jako chrześcijanie solą w oku wobec tego świata. Nie bardzo będziemy pasować do takiej teorii, że można robić, co się chce, bez żadnych hamulców. Na zakończenie, kochani, przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Niech to błogosławieństwo będzie umocnieniem was na ten czas, kiedy będziecie dawać świadectwo Panu Jezusie w sytuacjach skrajnych i trudnych, kiedy nie będą was ludzie głaskać i chwalić, ale wtedy, kiedy będą chcieli was zniszczyć. Niech to błogosławieństwo, Boże błogosławieństwo was umacnia. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa.